Tą metodą, to ja sobie myślę, że dla mnie prowokatywność była najlepszym rodzajem superwizji, jaki dostałam, doznałam w życiu. Prowokatywność ode mnie wymaga w moim rozumieniu metody tą pracą totalnej przezroczystości, totalnej przejrzystości dla siebie samej i dla mojego klienta. I to jest y, też rzecz, z którą się zmagałam y, gdzieś tam y, ucząc się tej metody. Zresztą pamiętam, jak po pierwszym zjeździe u Asi Czarneckiej y, przyjechałam do domu i, i zadzwoniłam do Asi i mówię: Asiu, bardzo mi przykro, ale ja, no, ja po prostu już więcej nie przyjadę, bo nie jestem w stanie funkcjonować. Co mi oczywiście pokazało, że są też tak, są, są, są takie rzeczy, które jeszcze mimo mojej pracy sprawiają, że nie jestem w tamtym momencie, nie byłam całkowicie przezroczysta. I I też myślę sobie, że to nie jest bardzo prosta rzecz. Że popatrzenie, gdzie w nas są te blokady przed wejściem w tą metodę, to jest niesamowite zadanie i wyzwanie dla każdego, kto pracuje z drugim człowiekiem, bo zostawiając na boku wszystkie narzędzia, wszystkie metody pracy, to z drugim człowiekiem pracujemy głównie samym sobą.
Mhm. No i to pracujemy na metodach, narzędziach, które no, mogą być odbierane. Jeżeli nie ma w nas tej pozytywnej energii do tego, to druga strona może to potraktować właśnie jako atak, jako obśmiewanie.
Mhm.
Zresztą to bardzo fajnie widać, jak są pokazane sesje, nie? Czyli obserwujesz sesję.
Mhm.
Jeżeli nie rozumiesz, co się dzieje w formule prowokatywnej, to faktycznie tak jest, że może to być odbierane jako agresja, jako coś niefajnego.
Mhm.
I dlatego ja tu tak czasami mam taką wątpliwość, pracując prowokatywnie na szkoleniach. I raczej jak taką formułę przyjmuję do jednego z uczestników, to spotkałem się z czymś takim, że ktoś może mówić, że to nie było fajne dla niego, chociaż dla tej konkretnej osoby było to jak najbardziej zbawcze, ożywcze, dało mu dużo energii.
Mhm. Mhm.
Bo, bo tutaj jednak zapraszamy klienta do alternatywnego świata, nie? Do jego świata, ale z takim mocnym przerysowaniem. I jeżeli teraz ktoś się przygląda temu z boku, to może to odbierać jako coś niefajnego, coś złego. I tutaj jest bardzo duże takie niebezpieczeństwo w tej, w, w tej formule. Nie? Ja bardzo lubię tą technikę. Lubię ją dlatego, że ona pozwala klientom wychodzić poza schemat myślenia, poza tak jakby standardowy, taki szablonowy ich świat, ale w takiej dość ciekawej formule, nie?
O tak.
Bo, bo jak mam takiego klienta, który ma na przykład problem z organizacją czasu pracy, z delegowaniem, to jak opowiadam mu, żeby w ogóle z tym nie kończył, nie?
Mhm.
No bo trzeba mieć świadomość tego, że to jak teraz funkcjonuje, to jest fantastyczna rzecz, nie? No bo no, bo wiesz jak jest, jak on, on potem kiedyś zakończy swoją drogę życia tutaj.
Przecież wiadomo. Mhm.
No ale z, i właśnie w tej formule takiej, że, że będzie dużo dla ludzi robił, że będzie im pomagał i w ogóle, a w ogóle nie dbał o siebie, to żeby na tym się nie skupiał, bo najważniejszy jest ten napis potem na tym nagrobku. Nie?
Najbardziej zapracowany człowiek tego świata.
Nie, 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 nie.
Najbardziej poświęcający się?
Nie. Tu leży ten, dzięki któremu my nie musieliśmy nic robić. I potem ci ludzie, którzy będą przychodzić do niego na ten nagrobek i, i, i będą mu dziękować.
A, sprytne.
Bo to jest sama w sobie wartość, co zrobić, żeby zasłużyć na pamięć innych. No i tutaj masz, tak, tak, oczywiście, że tak, ale w, oni będą dbać bardzo o niego, dlatego że ta formuła, w której on jest, jest dla niego fajna.
Pośmiertną pamięć.
I praktyka jest taka, że jak ktoś się zmierzy z taką alternatywą, to fakt faktem jest, że coś w nim się burzy. Pojawia się w nim często niezgoda na to. I to jest bardzo fajna potem podstawa do tego, żeby zacząć się rozwijać dalej, bo, bo on <laughs> często zdarza się z tą alternatywą i, i, i to jest fajne w tej formie. Bardzo mi odpowiada ta, ta, ta metoda pracy no, z, z klientami i lubię nią pracować, nie?
Mhm. Ja lubię ten rodzaj w, w pracy prowokatywnością, lubię, e, bardzo lubię humor, jako że jesteśmy jedynymi istotami, które tak naprawdę się śmieją, czy, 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 czy mają tutaj to poczucie humoru. Ym, I to bardzo lubię. Uważam, że humor jest bardzo uwalniający. Zresztą humor to jest to coś, co, co sprawia, że mamy dystans do siebie i do świata. Też bardzo mocno nas osadza w dorosłym. I, i humor bardzo lubię i z humoru bardzo dużo korzystam w, w różnych sytuacjach. Mocno po, humor połączony z życzliwością, tak jak powiedziałam, bo to jest dla mnie mm, też taka rzecz, na którą parę razy zwró- zwrócili mi um, uwagę uczestnicy szkoleń, um, że humor niepodszyty życzliwością może iść w rodzaj szyderstwa. Ja mówię, ta, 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 ta złota zasada, jak kogoś nie lubię, jak nie mam życzliwości, to nie żartuję, bo może iść w tą stronę, której ja nie chcę, a, a przede wszystkim ona jest nieefektywna w pracy z klientem po prostu. Yy, natomiast myślę, że w prowokatywności ja pracując z ludźmi mam ten, ten rodzaj Wewnętrznej wolności. Wewnętrznej wolności w takim absolutnym podążeniu za klientem, w takiej absolutnej akceptacji tego eksplorowania jego świata, jakby nie był szalony. Nie mam tej, nie mam tej struktury, która mnie zmusza, no dobra, to już teraz wygeneruję, no dobra, no to teraz zasoby, to teraz plan działania. A klient w ogóle jeszcze na to nie jest gotowy. Klient po prostu jest w swoim świecie, który jest tak szalony, że tam, tam nie ma miejsca na plan. Nie? I, yy, I myślę sobie, że to jest taki moment, kiedy tak naprawdę najważniejsze dla klienta jest eksploracja tego świata, zobaczenie go takimi oczami, jakimi ja go widzę. Bo to też jest ważne, żeby pokazać, no dobra stary, ale ty jako facet w biznesie, no to przecież wiadomo, że musisz mieć taki zegarek, wiadomo o co chodzi, nie? No pewne atrybuty władzy, no muszą być, nie?
Nie, koniecznie, koniecznie.
Więc też jak gdyby dodanie do tego tej swojej perspektywy. Yy, I w tej wolności też myślę sobie pracy z klientem, szukanie różnych rzeczy. Ja pamiętam, jakim objawieniem dla mnie była praca na warsztacie u Noni Hoffner, kiedy zobaczyłam, że te, te style prowokatywności, te style pracy prowokatywnej z drugą osobą mogą być niesamowicie różne. Że inaczej będzie pracował, nie wiem, inaczej ty pracujesz, inaczej ja pracuję. Eksplorujemy ten świat klienta. Jak to Noni mówiła, wypuszczamy zajączka i patrzymy, gdzie on tam biegnie.
No, to prawda.
Nie? I strzelamy do niego, nie? Gdzie on się pojawi.
Prawda.